Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Zobaczymy, jak aura danej kwestii, danej kategorii, danego zagadnienia wpłynie na Wasze przeznaczenie. Oczywiście tutaj wróciłam do pewnej wersji wcześniejszej, bowiem tutaj chcieliście też, żeby było zdrówko oczywiście omawiane, a więc w tej wersji jest, a jeszcze w razie coś zmienimy, jak coś, to dziękuję za sugestie, za komentarze, za to, że jesteście. I już patrzymy na aspekty, tak? Aura na sprawy zawodowe to as buław, aura na sprawy finansowe to 4 buławy, aura na sprawy miłosne ogólne w tym miesiącu królowa denarów, sprawy rodzinne rycerz mieczy, ogólny aspekt zdrowotny dodatkowy, który uzupełnia oczywiście tutaj kwestie tygodniowe. No i z czym będziemy się zmagać w tym miesiącu? 4 denary. No i już patrzymy na podstawowe aspekty zawodowe. Aura na sprawy zawodowe, aura karty nowości, nowych energii, nowych impulsów, nowej pracy, nowych obowiązków, nowych znajomości, a więc dużo nowości będzie się działo i będzie to spontaniczne. Finanse. Bardzo fajna karta, 4 buławy, a więc osoby spod znaku Barana tutaj będą szczęśliwe, bo jakby jest aspekt wzrostu, powodzenia, szczęścia, otwarcie się nowych drzwi, nowych możliwości, no i świętowania oczywiście, a więc te finanse będą zadowalające i bardzo pomyślne. Dalej. Tutaj miłość królowa denarów. Jest to karta, oczywiście karta osoby pragmatycznej, a więc powinniście pragmatycznie podchodzić do kwestii miłości, czy macie kogoś, czy nie. Musi być wasza wygoda, musi być wasz komfort, umiejętne zarządzanie relacją i swoimi emocjami. Rodzina, rycerz mieczy i rycerz mieczy pokazuje się jako aspekt nerwowy. Może ktoś próbować was zdenerwować, mogą być kłótnie, właśnie nerwy, spięcia, napięcia, wojny, konflikty. Przez mężczyznę, bo jest to niestety mimo wszystko, bo tutaj męska karta. Tak, rodzinne było. Problem zdrowotny, ogólny 10 pucharów, wskazuje na aspekty powrotów do przeszłości, ale też i z chorób przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Jest to ogólnie dobra karta mimo wszystko, bo jest to karta powodzenia, daru losu, czyli na przykład odnalezienie właściwej terapii, dobrych lekarzy, pozytywnych zbiegów okoliczności i szczęścia, tak, w tej kategorii, a więc ogólnie dobrze. Natomiast zwróćmy uwagę na hormony, układ moczowo-płciowy, nerki. No i tutaj róbmy przegląd, każdy puchar wskazuje na jakiś przegląd, powtórkę, zobaczenie czegoś.
No i aspekt, z czym będziemy się zmagać w tym miesiącu, przepraszam, 4 denary, z własnym skąpstwem lub skąpstwem kogoś ze swojego otoczenia. Więc tutaj karta mówi, aby przekraczać swoją strefę komfortu, ale uważać na skąpe, chytre osoby, co może być tutaj taką podpowiedzią, jak postępować, czego unikać. Tak więc będzie dobrze. Myślę, że układ fajny, powinien się spodobać. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i idziemy do zodiakalnych byczków. Już patrzymy. Witam serdecznie, drogie byczki. No i tak, zapraszam Was oczywiście, drogie byczki, na horoskop miesięczny. Zobaczmy, jak układ kart będzie tutaj się przedstawiał na te kategorie, które były już wcześniej omawiane, bowiem chcieliście, aby zdróweczko było tutaj uwzględnione, a więc powraca układ ze zdrowiem. Możemy jeszcze to potem coś zmienić, więc dziękuję za sugestie, dziękuję za serduszka, no i w ogóle za to, że się udzielacie. No i zobaczmy, jaki ten miesiąc, tak, drogie byczki. Mamy rycerza denarów na aurę zawodową. Aura finansowa to 8 denarów. Aura miłosna to as pucharów. Rodzinna aura dwójeczka buław. Ogólny problem zdrowotny, oczywiście uzupełniający układy tygodniowe, to wędrowiec. No i z czym będę się zmagać? Kapłan. No i patrzymy. Jeśli chodzi o aspekty zawodowe, karta pracy ogólnie, powtarzalności, schematyczności. Praca powinna być, może być mozolna, może być właśnie taka gdzieś tam systematyczna, powtarzalna, nudna, kolokwialnie mówiąc, ale praca, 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 ona będzie, może nie będzie bardzo wybitna, ale jednak gdzieś tam będzie dawała stabilizację, a więc tutaj nie powinniśmy się o to martwić. Finansowa aura z kolei też dobra i wynika ona oczywiście z aspektu pracy, czyli pieniądze z pracy poprzez pracę, no tak jakby te pieniądze przychodziły właśnie z tego, co my zrobimy, wykonamy z zadań, ze zleceń, poprzez pracę, tak? Czyli to nie jest taka karta na przykład, że dary losu, na przykład, tak, że na przykład wygrana, czy jakieś nieoczekiwane spadki, znaleziska, tak jakieś, no tutaj raczej karta pracy po prostu. Aura miłosna, piękna aura, karta asa pucharów, nowej miłości lub odnowy czegoś tak naprawdę, a więc możecie poczuć, że jakby miłość do Was przyjdzie albo się odnowi w jakimś sensie. I tutaj będzie obfitość, zadowolenie, nowa jakość, nowe zauroczenie. No i tutaj będziecie przeszczęśliwi w tej karcie miłości, odnalezienie kogoś, czegoś w kwestii miłości, co przyniesie niezwykłe szczęście.
Rodzina, tak, aura rodzinna jest na dwójeczce buław, to jest karta podróży, odwiedzin, ruchu, wiadomości, trochę trudnych wyborów, ale po prostu będziecie w ruchu komunikacyjnym, jeśli chodzi o kwestie rodzinne. Dużo spraw do załatwienia, ale nie jest to coś złego. Aura tutaj zdrowotna, czyli główny problem na zdrowie to wędrowiec. Wędrowiec wskazuje na tutaj choroby bakteryjne, choroby oddziecięce, wirusowe, upadki lekkie, skręcenia, wypadki, czasem nawet tutaj upadek ze schodów, jak się okazało w pewnej rozmowie, że tak zadziałał ten wędrowiec. No i uważajmy też na aspekt ugryzienia przez obce zwierzęta. No niestety na tej karcie przeważnie jest jakieś zwierzę, tak jeśli chodzi o tą kwestię, więc może warto zwrócić na to uwagę. Natomiast ogólnie jest to dobra karta, bo może świadczyć też o nowej terapii, o tym, że coś nam dobrze pójdzie w kwestii zdrowotnej. Taka lekkość, tak? Więc tutaj nie powinno być też jakichś większych problemów zdrowotnych. No i z czym możemy się zmagać? Kapłan. Kapłan, specyficzna karta. W karcie tej może być zmaganie z pokorą, własną pokorą, własną wiarą. Możemy się spierać sami ze sobą, możemy mieć ten problem właśnie z wiarą czy podejściem do pewnych kwestii, lub możemy mieć też problem moralny do rozgryzienia, który nas będzie gnębił i który będzie wymagał od nas porady jakiegoś specjalisty lub doświadczonej osoby, która nam po prostu pomoże. Tak więc trzymajcie się, będzie dobrze, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i idziemy do bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta. Zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Zobaczmy, jak karty ułożą się dla Was na ten czas i co z nich wyniknie dla Was na przyszłość. Już patrzymy. Dziękuję oczywiście za super komentarze, za to, że jesteście. Układ będzie połączony tutaj z kwestiami zdrowotnymi, bowiem prosiliście o to w komentarzach, aby powróciła ta kwestia w zdrowiu, w sensie zdrowia w miesięcznym układzie, więc układ powraca. Taki wcześniejszy, mam nadzieję, że się podobał tamten, chyba tak. Zobaczymy. W każdym razie dajcie znać. No i zobaczmy, tak? Aura na sprawy tutaj pierwsze zawodowe to Król Mieczy. Na sprawy finansowe 4 buławy. Na sprawy miłosne Rycerz Buław. Kwestie rodzinne Giermek Buław. Ogólny problem zdrowotny 7 denarów. No i z czym możemy się zmagać w tym miesiącu? Królowa denarów. No i już patrzymy na te podstawowe aspekty. Pierwszy to aspekt zawodowy.
Tutaj musimy uważać na reprymendy, wykonywać właściwie swoją pracę. Jest to miesiąc surowych zasad, surowych kwestii, surowych rozmów, czasem trudnych dostosowywania się. Oczywiście, jeżeli szukamy pracy, ją możemy otrzymać, ale musimy wszystkie elementy rozmów trzymać i pilnować pewnych szczegółów, bo król mieczy czasem nie przyjmuje wagi do szczegółów, on po prostu uważa, że to w twoim jest interesie, żebyś pilnował. A więc tutaj ta kwestia. Natomiast nie jest to zły aspekt, tylko jakby wszystko intelektualnie rozwiązujemy bardzo spokojnie. No i też nie wchodźmy w kłótnie, na przykład z szefem, bo to też może być ostry miesiąc i musimy bardzo dyplomatycznie podchodzić do pewnych kwestii, bo z królem mieczy, tak jak z królową mieczy się nie walczy, bo niestety te karty są ostre i można to bardzo mocno przegrać. Dalej, finanse. Finanse, 4 buławy. Myślę, że bliźnięta będą zadowolone. Będzie to czas triumfu, zwycięstwa, radości, celebracji. Otworzą się jakieś nowe możliwości, dar, niespodziewane pieniądze, no i generalnie szczęście, przepych, jakieś zadowolenie, coś tutaj się dobrego będzie działo. Aura miłosna, piękna karta, aura miłości w rycerzu buław, który to mówi o przygodzie, o romansach, ale też jeżeli jesteśmy w relacji, to możemy podróżować, możemy przeżywać na nowo pewne rzeczy, mieć przygodę w relacji, w sensie, że jesteśmy razem i coś przeżywamy, czegoś doświadczamy. Bardzo pozytywna karta, ruch właśnie, zmiana, podróże, wymiana wiadomości. No dużo się tutaj będzie działo i będzie to namiętna, ognista energia. Sprawy rodzinne giermek buław mogą skupiać się na młodych osobach lub młodszych. Być może czegoś trzeba będzie się nauczyć w kwestii rodzinnej lub zacząć coś od początku. Dużo wiadomości, ruch, zamieszanie, także wiadomości właśnie przychodzące i tu ktoś może zwracać mocno na siebie uwagę i raczej będzie to młoda osoba. No i zdrowotny problem kolejny to aspekt siódemeczki denarów. Mogą nas czekać niestety wydatki, mogą być straty, opóźnienia, zmiany w grafikach lekarzy. No generalnie jest to karta troszeczkę nieprzyjazna w pewnych kwestiach, ale też mówiąca o tym, że to, co zasiejesz, to zbierzesz, czyli jeżeli będziesz dbać o siebie, no to zbierzesz dobre żniwo. Jeżeli będziesz tutaj grzeszyć, kolokwialnie mówiąc, nie robić pewnych rzeczy jak trzeba, no to potem to się odbija, więc pamiętajmy przy tej karcie o tym, by dbać o siebie. Zadbajmy o gastrykę, przemianę materii, postawę siedzącą, która może być niestety niekorzystną, a więc starajmy się rozruszać, nie za mocno, ale jednak. No i te straty finansowe lub opóźnienia lub dodatkowe koszta mogą być wpisane w kwestie zdrowotne.
No i z czym możemy się zmagać? Królowa denarów. Królowa denarów reprezentuje kobietę wyrachowaną, sprytną. Ktoś może nas próbować wykorzystać, coś zabrać od nas lub jakby być takim kleszczem, przyczepić się do nas i chcieć coś właśnie od nas wziąć. Tak więc układy z kobietą interesów mogą być dla nas problematyczne i możemy się zmagać z kimś, kto może też bardzo asertywnie od nas coś chcieć właśnie uzyskać. A więc dbajmy o swoje interesy, nie dajmy się tutaj wykorzystywać. Zwróćmy uwagę na te aspekty. Mam nadzieję, że układ się spodobał. Jakby co, piszcie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Hej.